Czy ja się właśnie wybieram do największego rage roomu w Warszawie? Być może. Jeszcze chwila i proszę, jesteśmy. Wybierzmy sobie outfit na dzisiaj. Co myślicie o czymś takim? Minionki gotowe do akcji. Zobaczcie, jak to wygląda. O proszę, ten już czeka z kijem. Idę coś rozwalić. Karol, czyń honory.
Pinka, której nie znaliście wcześniej.
Nie będziesz już grał. Powiem wam, że męczące to takie rozwalanie. Kto wymyślił to miejsce, to naprawdę geniusz zła. Się zastanawia, czy warto skorzystać, to zobaczcie sobie z tyłu. To też jak ja wyglądam. Mega ogólnie męczące, rozładowujące emocje i, i dużo fanu i zabawy. Polecam.